Cześć, tu Marek i Rośliny. Dzisiaj mam królową domowych hoi, czyli hoję carnosę. Jedna jest w ziemi, taka duża, druga jest taka malutka w hydroponice, ale też już zaczęła rosnąć. Opowiem Wam trochę o niej i będzie hojowa ciekawostka. Zapraszam. Hoya carnosa to najpopularniejsza hoja, jaką można znaleźć w polskich domach, w kwiaciarniach. Generalnie jak pomyśli się o hoi, to właśnie taką hoję widzi się przed oczami. To jest rzecz, którą znamy od zawsze, która była u naszych babci w domach i ten słodki zapach, który można było czasem poczuć, właśnie pochodzi od hoi carnosy. Hoya carnosa jest bardzo wdzięczną rośliną, mało problematyczną, przez to, że jest bardzo długo już w uprawie w domach, to jest odporniejsza niż inne hoje, które możemy sobie sprawić. I dlatego dobrze radzi sobie nawet w ziemi, takiej jak ja tutaj mam. To jest hoja w ogóle zdobyta w taki sposób, że babcia koleżanki umarła i koleżanka nie chciała tej hoi zabierać do siebie, więc <laughs> zamiast wyrzucić ją na śmietnik, po prostu ją oddała. No i w ten sposób znalazła się u mnie. Urosła od tego czasu trochę, wypuściła kilka nowych pędów nawet w tej chwili. Odkąd jest obok sztucznie oświetlanej witrynki, jest bardzo szczęśliwa i zaczyna wypuszczać w wielu miejscach pędy. Na przykład tutaj przy ziemi wypuszcza nowy pęd, który planuje poprowadzić po tej stronie drabinki. Ale też tutaj gdzieś wyżej widziałem jakiś nowy pęd, tylko już teraz nie wiem, nowe przyrosty. O, tutaj jest nowy liść na przykład. Gdzieś tak, to jest chyba też w ogóle całkiem nowe. No, w każdym razie bardzo się cieszę, bo ma się dobrze. Kiedyś, dawno temu miała problem z wełnowcem, w ogóle nie wiem, czy ona z tym wełnowcem też do mnie nie trafiła. W każdym razie walka była długa, uciążliwa, ale wygrana. No i tak sobie stała, stała, a teraz jak znalazła się blisko witrynki, to wystrzeliła w kilku punktach. Myślę, że niedługo się znacznie jeszcze powiększy. No a to jest taka mała Hoya carnosa, która jest wynikiem wypadku przy przesadzaniu, w sensie nie swojej nawet, bo przesadzałem hoję przyjaciółki, która też zdobyła hoję po babci, ale nie swojej, nie swojej koleżanki, tylko po prostu z mieszkania, które było oglądane tam przed zakupem i okazało się, że została tam roślina, która umiera i w ten sposób trafiła do mojej koleżanki. Ta hoja była posadzona w małej doniczce, wsadzona do większej doniczki, trzeba to było rozsadzić, jakoś wyciągnąć, w ogóle było ciężko. No i przy okazji złamał się jeden pęd, przez to ta hoja została rozmnożona, no bo posadziłem ją do keramzytu. No i już teraz mam, nie wiem, tutaj jest nowy liść, na pewno z tego wyrósł, jeden. I tutaj chyba też ze dwa nowe liście się pojawiły, więc fajnie, to nie trwa długo wcale, bo no myślę, że poniżej 2 miesięcy.
Polecam. Jeżeli macie takie już duże hoje, gdzieś tam można też uszczknąć kawałek i sobie rozmnożyć, mieć więcej albo zagęścić. No bo czasem też taka długa łysa. Oczywiście wiadomo, że można ją dalej zawijać też w dół, tylko trzeba mieć na uwadze to, że zawsze pęd, który jest skierowany w dół, nie dostaje tych hormonów, które powinien dostawać szczyt, żeby dalej rosnąć. Dlatego czasem hoje, które są bardziej wrażliwe, po tym jak się je zawinie w dół, potrafią ususzyć czubek, czyli ten stożek wzrostu, dlatego że te hormony już tam nie docierają. Bo normalnie jest tak, że roślina <laughs> rośnie w górę, więc tam koncentrują się właśnie hormony, ale jeżeli skieruje się ten szczyt, znaczy jeżeli koniec pędu skieruje się w dół, no to hormony docierają do któregoś punktu tutaj na górze, a niekoniecznie do końca pędu. Dlatego ja mam tak zawinięte, żeby cały czas tutaj było na górze, ale gdybym ją wywinął w dół, to na przykład tutaj ta część by znalazła się na szczycie i wtedy tutaj docierałyby hormony i tutaj zacząłby się nowy wzrost zamiast tego. No ale to takie tam pierdoły. Ciekawostką na dziś jest to, że kwiaty hoi pachną. Jeżeli ktoś miał już do czynienia z kwitnącą hoją, to pewnie zdaje sobie z tego sprawę, no ale nie wszyscy pewnie mieli okazję taką hoję powąchać. Ten zapach jest, zwłaszcza u carnosy, bardzo intensywny, słodki i trochę duszący. Ja go lubię, ale nie każdy tak ma i niektórzy z powodu właśnie kwiatów i ich zapachu zupełnie nie chcą mieć nic wspólnego z hojami. Mi kojarzy się z babcią, z jej domem, gdzie latem właśnie taka hoja kwitła na korytarzu i na klatce schodowej pięknie pachniało. No ale to już kwestia gustu. Nie polecam raczej do sypialni tak mocno pachnących kwiatów, bo może to przez całą noc naprawdę zmęczyć. Ale gdzie indziej to myślę, że bez problemu. Hoje mają różnych zapylaczy i różnie pachną. Te zapachy są czasami takie słodkie, kwiatowe, czasami cytrusowe, a czasami wręcz nieprzyjemne. Według niektórych na przykład hoja multiflora pachnie trochę jak mocz. No ja się z tym do końca nie zgadzam, ale rozumiem, co mogą mieć na myśli. Jakby dla mnie ten zapach nie jest tak zły i generalnie nie jest tak bardzo intensywny, bo to też właśnie zależy. Niektóre hoje kwitną długo i pachną długo, a niektóre pachną tylko przez chwilę, a kwiaty też potrafią zgubić w ciągu nawet doby czy dwóch. Więc wiecie, to jest bardzo indywidualna sprawa i to, jak odbieramy konkretny zapach, i też to, jaką mamy hoję, no, dużo zmienia. Ta hoja u mnie jeszcze nie zakwitła, mam nadzieję, że się to zmieni teraz, jak jest przy tej sztucznej lampie, zaczęła intensywnie rosnąć, mam nadzieję, że przełoży się też to na kwitnienie, może się uda, może w tym roku, może w przyszłym roku, zobaczymy. Jestem i tak zadowolony z tego, że jest taka i mam nadzieję, że będzie jej się dalej dobrze żyło. Rośnie w takiej ziemi, w której w ogóle, no, to jest taka sucha, sucha, Nędzna, jałowa ziemia. Nie wiem, czy coś z tym robić, czy nie, skoro radzi sobie i w sumie ma taki odpływ na dole zrobiony duży. Podlewam bardzo oszczędnie. Boję się przelania oczywiście, jak to ja, ale nie wiem, czy coś z tym zrobię. Może na razie niech sobie tak stoi. Ta Hoya Australis, którą niedawno mówiłem też o przelaniu i ratowaniu, i że zostawiłem kawałek Hoi Australis w ziemi, bo no, szkoda mi to było wyrzucać, wypuściła w dwóch miejscach nowe pędy. Oczywiście teraz zauważyłem, że jeden z trzech liści, który na niej został, właśnie jest odrzucany, więc zostaną dwa liście i dwa stożki wzrostu. No ale cóż, no na razie nic z tym nie zmienię, również rośnie w ziemi. Zobaczymy, też stoi koło witrynki, też jest sztucznie doświetlana i myślę, że to jest klucz i to sprawia, że obie te hoje zaczęły nagle rosnąć. No a ta mała Hoya carnosa tutaj jest w tym keramzycie już jakiś czas. Korzenie już doszły do samego dołu, nie wiem, czy tutaj to będzie widać, jak nie, to jeszcze zrobię zdjęcie. Korzenie już widzę na samym dole. Fajnie. Docelowo nie jest ona dla mnie, więc na razie ją mam i się cieszę, ale <laughs> przyjdzie czas się pożegnać. No dobra, słuchajcie, na dzisiaj tyle. Zapraszam na kolejny odcinek, do zobaczenia. Pamiętajcie o Instagramie, subskrybujcie, jeżeli tego nie robicie. I do jutra.